Ale co?
Patrzcie się prosto, wszyscy.
A ja widzę światło tylko.
Trzy, dwa, jeden. Idziecie tip-topami do przodu na jedynkę, okej? Ale tak bardzo, tak bardzo powoli.
Jak to na jedynkę?
Kiedy powiem ja jeden, okej?
Okej.
Trzy, dwa, jeden. No kur... Powtarzam.
Ale z opaskami?
Dobra, nic tego nic, nic tego nie widać.
Ale z opaskami czy bez?
Mówiłem!
Nie mówiłem.
Pamiętasz, że mówiłem, że idziecie za mną?
Nie.
Tak.
Mówię, że chodź, idziemy.
M- mówiłem, że idziemy za mną. Dobra, idziemy.
No to teraz mówisz, ale...
Każdy, Franek jest, masz, jest, masz buty?
Co?
Masz już buty?
Dobra.
Kurwa, pomarzę buty, no.
I od razu idziemy tak, idziecie dosłownie za mną, idziemy wężykiem, idziecie, siadacie na sześć miejsce dookoła stołu.
Okej, możemy się rozglądać?
Tak, możecie się już rozglądać.
Ciężko by było, żeby się nie...
Ale na razie nic nie ruszacie, żadnych tej klatek ani nic.
Ej! Nie tutaj weźcie, nie przeklinajcie przy stole, dobra?
Właśnie. No to dobra, dobra, no to...
Zimno mi.
Kilka pytań do ciebie.
A ja mam jedno pytanie do siebie.
Słucham?
Ja mam pytanie do siebie. Jakie od, jaką prowizję bierzesz od wygranej?
Prowizję, że zero.
Mam nadzieję, widzowie.
Twoja kolej?
Ty jesteś impostorem, ja
Czekaj. Raczej nie nagrało się jeszcze raz.
No.
Jesteś, jesteś impem. Dobra.
Idziemy. Drodzy crewmateci. I jeszcze raz.
Przy...
Okej.
Przy... Zostaw to!
Ej.
Ej, cisza.
Dobra.
A już,
Cicho bądź.
Drodzy ludzie. Nie, jeszcze raz.
Ja drodzy ludzie, tanie,
No drodzy
Tak,
tanie żule.
uczestnicy!
taki jeden
Cisza.
No zamknij się!
gatunek.
Tanie żule.
Przepraszam.
Drogie miasteczko. Czas zacząć grę.
Ale jesteśmy, ale jesteśmy załogą.
No zamknij pizdę.
Dobra, nie, dobra, jeszcze raz.
Uczestnicy!
Dobra, trzy.
Droga załogo.
Ej, ty w moją stronę. Drodzy uczestnicy, czas zacząć grę.
Długo wykonałem.
No okej, nie mówisz mi o tym.
Aha.
Tylko, dobra.
Szymon myślał, że znalazł test ciążowy.
Ale...
Ej, no
Świadczy o tym, że jest cooldown.
No
faktycznie.
A, no
pacyfistrana.
Pacyfist.
rel.
Pacyfi...
Nie zabijamy nikogo.
Pacyfistrana.
Dobra, nie, to na skip walić. Mi chodziło bardziej... Mi chodziło o to, że...
Czekaj, jeszcze nie ma głosowania. Jeszcze nie ma głosowania.
Mi chodziło o to po prostu, że jakby, żebyście też patrzyli na takie osoby tego typu, nie? No bo na przykład znam Limonkę i jeżeli, no myślę, że on by szybko kurwa się wpierdolił na przykład takiego kubusia, tak jak masło. <laughs> Przepraszam za przekleństwo, możesz zablurować.
Nie, no możesz przeklinać ile chcesz, to jesteś kurwami.
To jest family friendly, przepraszam.
Chcę tylko jeszcze, chcę tylko wspomnieć, że Ignacy trochę zmarnował, bo...
E, no, no i tylko taki...
Widzę zadanie.
Daj mi powiedzieć. Ignacy trochę zmarnował, bo przycisk można kliknąć raz pod rząd, nie można dwa razy pod rząd.
No, no.
Dwa razy pod rząd jest zakazane, tak samo jak w Among Us.
Co, nie słyszał, jak gościu raz walnął, to... No ja w to waliłem pięć razy, kurde.
Co mam zrobić, jak skończyłem zadanie?
Bo nikt nie słyszał.
Jak skończyłeś zadanie i tak wkładasz do kieszeni, tak samo jak z resztą zadań.
Właśnie, a co się...
A.
No, no to no tyle. Myślałam, bo ja myślałam, że...
Jest trzydzieści trzy zadań.
Ej, bo ja myślałam, że cooldown jest taki, że jakby, że nie od początku jakby...
Wiem, tylko od śmierci, ale rozumiem.
No, że od początku, od śmierci, no. Nie jestem...
W takim razie, Ignacy, jaki jest twój głos?
E, no skip.
Jeden skip. Limonka?
Skipujemy wszystkie.
No. No skipuj.
Skipujemy.
No skip, skip.
Skip, skip, skip.
A jak ma się zadanie, to trzeba do ciebie z nim przyjść?
Skip. On dał na skipa.
Nie, ale fajnie pod kamerę.
Każdy dał na skipa.
A, okej, to już widziałem.
Każdy dał skipa?
Tak. No to skip.
No ja tak.
W takim razie super.
Skip, skip, skip.
Skip.
Bardzo
Stary, a jak nie wygram?
Czas na...
Jak nie wygram, to dasz mi trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Czemu? Kupię sobie fałdolca.
Tak?
Ja mogę na chwilę zdjąć?
Nie.
Ale chcę coś ci...
Powiesz po opaskach.
A to jest coś ważnego.
Powiesz po opaskach. Dzień dobry, Ignacy.
No wywalaj pingwinek.
Dobra.
Pingwinek.
Środek!
Ale mam rundę! Brzydku! Ej, no ale akurat jak mam
Ja się
O.
rundę! Hugo, kocham cię, wiesz?
Tytus, zapraszam na odsetkę.
Ale co ja... Hugo.
Odsetka.
Dosłownie sekunda.
Za, za, za.
Yy, dosłownie sekundę mi to zajmie, bo...
A ten co tu robi?
Yy, bo tak chciałem was zapytać, że...
Jeszcze raz, o czym mówiliśmy?
Nie znaleźliście? Dobra, okej, dzięki.
Oficjalnie za sześć godzin wracamy do domu.
Alarm! Stół! Wszyscy do stołu!
O kurwa, kliknąłem dwa razy pod rząd.
A to się nie liczy.
Wszyscy do stołu, alarm!
Szymon.
No co, chcesz zobaczyć? Masz.
I gdzie moje płaty?
Tylko, czekaj, czekaj.
Ja też?
Tak. A,
Jest alarm!
Ej, ale przecież ja kliknąłem dwa razy pod rząd,
A to
Szymon, odłóż to na miejsce, proszę.
więc nie ma alarmu. Nie ma alarmu! Nie ma alarmu, bo kliknąłem dwa razy pod rząd.
Był alarm! A! Alarmu nie ma, bo Ignacy klik.
Dzięki.
Sprawdźmy pytanie.
a jest! No to się, czy, czy się czai na jakąś czynności? Czy co ty robisz niby?
Nie płakaj.
To jest sus.
Ale tak w sumie to nudnie jest trochę, jak tylko jedna runda i, i, i nikogo nie zabijamy, bo mamy kurde impostora pacyfistę.
No, prawda, powinno być... Pobiłem tu za paskiem.
Co się dzieje w łazience?
Co się dzieje w łazience?
On tam, on tam walczy ze sobą.
Co się dzieje? Nie no, to moje kciuki.
Ej, wiecie, co się dzieje w łazience?
Co?
O kur...
Ej, nie dobijajmy Tytusa. Fajny gość.
A, nie.
A tu jest
Like beautiful diamond in the
E. Ekstremalną muzyczkę, wiesz, że, że to finał jest tego odcinka.
Bo, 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 bo.
Tak, bo to jest finał tego odcinka.
Mam pytanie do prowadzącego, czy mógłbyś, mógł, jakbym cię poprosił, to mógłbyś mnie wypuścić, żebym tam go poszedł zabić i żebym wrócił.
Tak.
No ja pierdolę.
No gdybyś...
Miałeś powiedzieć nie!
No mógłbym, no.
To jest jeszcze bardziej
Nie ma zakazu, no mógłbym.
Dobra, no i lecimy.
Ale Szymon, chodziło o to, że gdyby Limon dał. Co? Chodzi, te pięć dych to gdyby Limon dał kasę. A, a on dał faka.
Dlaczego?
Z duchami nie gadamy. W takim razie... Ej! Kuba?
Wszyscy żyją?
Dobra, wy to podnosie, podniesiecie, tak?
Tak.
Dobra.
Tak, ja, ja
E, duch, duch nie widzieliście. Możesz wyjść, zapraszam następną osobę na setkę.
Ignacy!
Kuba, zapraszam na setkę!
Dosłownie, dosłownie sekundę.
Co?
Czy tam to wy pogadajcie je.
Jaką ty masz ładowarkę do telefonu?
Kuba na setkę.
Słucham?
Jaką ty masz ładowarkę do telefonu?
No ja mam ładowarkę, ale mogę, możesz mi dać kabel i będę miał taką jak chcesz.
Dobra, bo ja mam ładowarkę też.
Cześć, bo on mnie...
Czy myślisz, że wśród was jest jeszcze impostor? Jesteś tego pewien?
Tak.
Okej. W takim razie, jak ci się podoba na razie gra i czy myślisz, że wygrasz?
To ja się wygram.
Czyli jesteś pewien, że wśród was nie ma im? Jestem ciekaw w ogóle, jak zobaczyć ten film, jak się poczujecie.
No.
W takim razie zaprośmy następną osobę. Do widzenia. Czy myślisz, że wśród was jeszcze jest jakakolwiek szansa, że jest impostor?
Nie.
Jesteś tego pewien? Ale się zaskoczycie, kiedy będziecie oglądać ten film.
Okej.
W takim razie niedługo finał, jak się tym czujesz i czy myślisz, że wygrasz?
Nie.
Jesteś tego pewien? Tak. W ogóle to, że doszłeś do finału, a od początku myślałeś, że przegrasz jako pierwszy, no to...
No właśnie chciałem przegrać jako pierwszy.
No, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Jakbym matkę namówił, to po mnie przyjedzie, czy nie?
<laughs> Tu macie
No, tu. Gadam.
informację.
O, uhu.
Kurwa Ignacy, zapal. W takim razie czas na finałowe zadanie. Tu macie informację a propos kodu z sejfu. W nas... Tu macie informację a propos finału. Będzie... Ben... Tu macie, info... Tu macie informację a propos o finału.
Pokaż.
Piszę.
Ale to kiedyś umiałem. Ej, ale w ogóle jak to działa?
Potem druga.
Bo ja nigdy nie wiedziałem, jak to działa.
What?
Złotych.
Ej, mówisz jak w milionerach. Kurde, grasz o pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych.
Siemaneczko, znaczy właśnie, ja zaraz się żegnam. Ale pewnie zapytacie, czemu to wlatuje dopiero teraz, a ja wam mówię dlatego, że niedługo wlatuje drugi sezon impostora i niedługo też go nagrywamy przede wszystkim. Dlatego wlatuje teraz, żeby też zrobić na niego hype. No, więc do zobaczenia w następnych odcinków i pa!